Hejka kochani, witajcie na kanale Marivo w specjalnym odcinku. Zaczekajcie, za chwilę wam coś pokażę. Jeszcze chwila. To jeszcze nie wszystko. Wszystko. Dostałam od was bardzo dużo komentarzy, w których prosicie mnie, żebym pokazała wam moją kolekcję akcesoriów dla lalek Barbie. Dlatego dzisiaj postanowiłam, że pokażę wam większą część kolekcji akcesoriów dla lalek Barbie, która mieści się w tych organizerach. Mam trzynaście organizerów z akcesoriami dla lalki Barbie, które starałam posegregować się tematycznie, żeby było łatwiej tworzyć bajki. Mam na przykład organizery z jedzonkiem, yy, z biżuterią, z torebeczkami, z butami i tak dalej. Za chwilę wam je wszystkie pokażę. Nie liczyłam jeszcze moich akcesoriów, ale wydaje mi się, że jest ich kilka tysięcy. Zaczniemy od organizera numer jeden, w którym znajduje się jedzonko. W tym organizerze posegregowałam jedzonko. Są to głównie słodycze. Tutaj mam kawałki ciast i tortów. Są z owocami, z kremem, czekoladą. Mm, wyglądają bardzo pysznie. <laughs> A tu są słodkie bułeczki i rogaliki. Zobaczcie, są takie z uśmieszkami, są krosanty, jakieś bułeczki dekorowane z czekoladą. <laughs> Kanapeczki i ser <laughs> są z dodatkiem warzywek. Nawet są jajka na kanapce. I rogaliki. Ciasteczka w kształcie misiów, są też ciasteczka podobne do Oreo oraz oczywiście ciasta większe, torciki, mniam. A tutaj mam same pyszności. Babeczki, muffinki, ciasteczka z owocami, czekoladą, mniam, aż chce się jeść. Mm, są też z truskaweczkami. I są też takie maleńkie makaroniki.
Te produkty mają bardzo dużo wspólnego ze sobą, bardzo dużo. <laughs> Jest kurczak pieczony, czekolada, grzybki i popcorn. <laughs> Pasują do siebie jak ulał. <laughs> A czekolada to jest trochę nadgryziona. Ciekawe, kto ją zjadł. Pewnie Ken. W kolejnych dwóch pojemniczkach były butelki. Woda, różnego rodzaju napoje słodkie, gazowane. <laughs> Były też słoiczki z takimi słodkimi cukiereczkami w kształcie owoców. Nie może oczywiście zabraknąć fast foodów i słodkich napojów. <laughs> Są frytki z McDonalda, hamburgery, hot dogi. Są też buteleczki Coca-Coli oraz puszki Pepsi. Kto by się im nie oparł? Wyglądają bardzo realistycznie. I ostatnie akcesoria z tego organizerka. Tutaj są drinki z palemką <laughs> i nie tylko, słodkie drinki. Są też jajka oraz lody i szejki. <laughs> Idealne na upalne dni. A teraz organizer numer dwa, w którym jest również jedzonko, ale tym razem nie słodkie, tylko inne pyszności. Tutaj mamy kontynuację ciast i tortów. Są one bardzo duże, dlatego nie mieszczą mi się w jednym pudełeczku. Są też pianki do ogniska, jakieś lody, puszka z rybami <laughs> i kociołek z czymś. Do tej pory nie wiem z czym. Czymś fioletowym. Może jakiś sok malinowy, jagodowy. A tutaj mamy miks wszystkiego tak na dobrą sprawę. Są napoje w kartonikach i w takich kubeczkach. Są kawy ze Starbucks. <laughs> Widzicie? Mają nawet logo i w środku też jest kawa. <laughs> Są ciasta, oczywiście jeszcze niewyrobione, tak jak widzicie, do wstawienia do piekarnika. Są też kaszki, jakieś sushi. <laughs> Jest oczywiście zdrowa część akcesoriów dla Barbie, czyli warzywa i owoce. Zobaczcie, mam ich naprawdę sporo. Są to warzywa i owoce takie luzem i w skrzyneczkach. Są jabłka, truskaweczki. Mam tutaj sporo tych truskaweczek. <laughs> Są też marcheweczki, ogórki, banany. <laughs> Wszystko co zdrowe dla Barbie.
A tutaj mamy zestaw dań obiadowych, także są to gotowe dania. Jest makaron, sushi, ryż, nawet jest jakaś ryba, a raczej głowa ryby. Yy, trochę to obrzydłe. <laughs> Są jajka, kurczaki, <laughs> także można się najeść. A tutaj mamy mleko, jajka i lody. <laughs> Zobaczcie, jajka są różne w pojemniczkach, ale są też takie jajka, które są jak prawdziwe. Zobaczcie, jakie są tyci, tyci, takie malusie. <laughs> W takim pojemniczku. Są też mleka i w kartonikach, i w buteleczkach. I są też przepyszne lody. A tutaj są produkty w puszkach oraz w kartonikach. Są płatki owsiane, ciasteczka, jakieś gotowe zupki. Zobaczcie, mam też lejsy od Wicki. Prawdziwe. <laughs> Są też jakieś pomidorki w puszkach, jest też kawa, jakieś soczki, także jest cała gama produktów. Tutaj mamy dalszy ciąg słodkości. Jest też kryształowa zastawa dla Barbie. <laughs> Jest jedzonko i akcesoria do zabawy dla piesków i dla kotków, miau miau. <laughs> Oraz ciasteczka. Organizer numer trzy, w którym są akcesoria kuchenne. Tutaj mam elementy dekoracyjne, takie jak ramki, zegary, są też aparaty. <laughs> Wszystko różnego kształtu. A tutaj jest moja cała kolekcja dzbanków oraz garnków i patelni. <laughs> Są mleczniki, są większe garnki, mniejsze garnki, rondelki. <laughs> A to jest moja kolekcja kieliszków, kubeczków, dzbanuszków, pucharków. <laughs> Jest tego dość sporo i w różnych kolorach. Mam też kilka kompletów. W kolejnych okienkach były kubeczki, napoje w takich bidonikach, kieliszki kryształowe i pojemniki kuchenne. Następna część akcesoriów kuchennych. Tutaj mam sprzęty, takie jak toster, mikser, tutaj są pojemniki, koszyki, różne patery, <laughs> tacki. Nawet jest toster z prawdziwymi grzankami.
Galanteria stołowa. Mam tutaj dwa kieliszki z bananami. Mam ich więcej, ale są w domkach. Są serwetki, świeczniki i podkładki na stół, żeby zrobić uroczystą kolację. Tutaj są przybory kuchenne, takie jak wałki, szpatułki, wazówki, noże. Jest tutaj wszystko i Barbie może sobie gotować. A tu jest moja mega kolekcja sztućców dla lalki Barbie. Są łyżki, łyżeczki, noże, widelce. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Ciężko to było ułożyć. Moja kolekcja jest olbrzymia, mam kilka tysięcy akcesoriów dla lalek Barbie, dlatego postanowiłam, że pokażę ją w partach. Dzisiaj pokazałam wam trzy organizery, mam jeszcze dziesięć. Jeśli chcielibyście zobaczyć dalszą część mojej kolekcji oraz co znajduje się w pozostałych organizerach, to zostawcie pięć tysięcy łapek w górę. Mam jeszcze mega kolekcję butów, torebek, biżuterii, są również inne akcesoria, także jeśli chcecie to zobaczyć, to szybciutko zostawiajcie łapkę w górę. Napiszcie mi w komentarzu, które z tych akcesoriów najbardziej wam się podobały. Mam jeszcze pytanie dla osób, które bardzo uważnie oglądały nasz film. Napiszcie w komentarzu, ile mam organizerów z akcesoriami dla lalek. Wiecie? No i jeszcze pozdrowienia! Pozdrawiam Jolanta Rozalewska, Gacha Studio Live M S P M S P, Miluś i Ewa Madej. I pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, ponieważ już wkrótce będzie trzysta tysięcy subskrypcji. A na trzysta tysięcy subskrypcji organizuję specjał, w którym pokażę wam moją mega kolekcję lalek Barbie. Także szybciutko wbijamy subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, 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 pa!